Witam was bardzo serdecznie. Jesteśmy właśnie na dniu ziemniaka. Takich okoliczności się na pewno nie spodziewaliście, ja też wyszło to totalnie spontanicznie. Powiedziała mi o tym mama w ogóle, bo to taka i okolica, powiedzmy. Nieważne. Mówi, Dzień ziemniaka jest w Stanisławowej I. Może byście przyjechali, zobaczyli, co tutaj się je, za ile. W ogóle, fajny festyn, pan. Mówię, no dobra. No i jesteśmy. Dzień Zimniaka. Po prostu. Zapraszam. Nie wiem, czego się spodziewać. No, chyba ziemniaki będziemy jeść, niekoniecznie. A takie kręcune? O tak. Mega dużo ludzi w ogóle się nie spodziewałem. No, co prawda, niedziela, wiadomo. Ludzie szukają rozrywki. No i chyba ją tu znaleźli. A tu jakieś koncerty będą? Koncerty będą, będą. Przynajdziecie nic nie ma dzikowego? Nie mogę Kurde, nie wiem od czego zacząć, no chyba po prostu będziemy chodzić i jeść Ty głodna? Głodny Troszkę coś bym przekąsił, ale ogólnie ludzie podchodzą do nas i mówią, że tu nic nie ma do jedzenia Jak, nic Jak to? Ma? Na ziemniaka nie zadbali? O fast fooda Jak o? Ja tu widzę, że na słodko coś można zjeść Świeże owoce w belgijskiej czekoladzie Jedliśmy to na jarmarkach e, Ogólnie uznaliśmy chyba, że to z skamik jest No tutaj jabłko kosztuje 17 Myślę, że na deser bardziej, nie? Chodźmy coś, kurde, no ziemniak może będzie na ziemniaku Kurde, powiem ci, że nie kumam do końca fenomenu Nigdy nie lubiłem za bardzo Uuu, pańska skórka jest Ale to będziemy na cmentarzach jeszcze Będziemy na cmentarzach? Wiesz co, je, jest jeden, że, jedna rzecz jest na cmentarzu do nagrania, którą ominęliśmy rok temu No dobra Nie zjedliśmy kebaba na cmentarzu A zabawkę sobie kupisz? Coś by co kurde kupił, coś by tu wsparł, wiesz Lubisz ścieżki w ogóle, te takie te? Kurde, no lubię ten taki preparowany, jak on się mówi, ryż No, no, no Dzień dobry, dzień można zdjęcie? Stoimy w kolejce, chyba największe jak na razie Wydaje mi się, że to jest kolejka do kręconej fryty właśnie i chyba waty cukrowej No zabawimy się tu dzisiaj, ale tak patrzę, to... tak wiesz no Raczej nic tu po nas, jak to się mówi Dzwoni do mnie mama, w ogóle tu jest moja mama też na terenie <laughs> Zresztą ona tu przyszła, to totalnie nie w stylu jest chciałam ja? tylko powiedzieć, że tu naprzeciwko ja, jest sceny jest masz. takie wojskowe koło I są przechyszne, wiesz, z rzeczy jakaś Słuchaj, wszystko jest za darmo, bo płaci się tylko na powodzian no, przecież ty mięsa nie jesz? Moja mama niby nie je mięsa, ale ogólnie je mięso. No, no uważa, że kurczak to nie jest mięso, je tylko kurczaka. Ale no, ja wszystko, go mówi, że nie je. Ty, no ale dobra. Nie widzieliśmy ceny, obstawiamy cenę za ziemniaka. Czy już widziałeś? Nie. Widzę zawatę tylko cenę. Ja obstawiam 14. No, ja obstawiam, że mniej. O co gramy? O kino 5D. Ziemniak? E, e, tam przy czarnej półce jest dobry. A ten? Mi się daje. ten? No to, to, stąd to jest? jest? Nie, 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 stąd nie Tutaj nie Dzień. sprawdzałem Dobry? O, tutaj jest dobry, ale wreszcie z traganów to jeszcze próbowałem w innym, to myślę, że jest dobry Dobra, to, to my sprawdzimy też teraz Trzymaj się, hej! Posypka bekon, posypka kebab Pamiętasz Wlady Gigant z Chmielaków? Pamiętasz, ale Brawa. dzisiaj już jej nie chcę Gigant pan... Dbamy o linie Tylko ziemniak. nie no, to nie jest sesypon, A zobacz, to jest jakiś specjalny rodzaj ziemniaka No jakiś gatunek duży po prostu chyba To jest ta... To jest nie Irga albo... Nie pamiętam tych nazw Jak na Bronisze jeździłem, to pamiętałem wszystko Na ka Katania jeszcze jest coś takiego Zapytaj To ja jest wstydzę Ja zapytam Ty Mhm Dobre. Warto wiedzieć, jaki to rodzaj ziemniaka Za tyle pieniędzy Ale pyry się kręcą to to prosty biznes jest Masz tylko maszynkę, kręcisz Olej I jazda Najważniejszy element Ziemniak Musi być chyba duży i tyle 15 taka kosztuje Jak oceniamy Ile to jest kilogramu ziemniaka? 30 kg. Nie no gdzie? Za 15 złotych? No. Nie. Co ja gadam? 7. 70. To zależy, po ile liczysz? I jednego poprosimy. my na diecie. A jakie posypki? Pizza zielona cebulka, pana? No ja bym był za ziwie... no no nie wiem, wiesz co, wybierz pizza, zielona cebulka, ja bym kombosal zrobił no dobra, bez bekonu. bez bekon, nie można, wiem można wszystkie, czy nie? bierzemy wszystkie? ja w ciemno wjeżdżam nie no, w ciemno będę Pana chyba też Pana wie Pan, że mój tata Pana ciągle robi. i mój sujek też Pana ogląda pozdrówcie Okej. Okay. który <gryny> najlepszy kebab? Cięż... Dobra czy zaraz zasługę, do zasługę. Zasługę. Dobra, wszyscy Wszystkim, wszyscy i cebulki. Dzięki. Czy to jest jakiś specjalny ziemniak? Tak, to jest odmiana noja się nazywa. Noja? noja. noja. Okay. tak Akurat tak u Nie Nie każdy się nadaje do smażenia. Okay. On ma być taki, że wiesz, jak weźmiesz, to stoi, to ma być chrupki jak szybki. No, I to jest właśnie taki... Dzięki wielkie. Noja. 15 polskich złotych, pierwszy przysmak. Jest to ziemniak. Jesteśmy na dniu ziemniaka, więc jest to spójne ze sobą, uważam. Niespójne jest to, że jest was tak dużo, tych, którzy nie subskrybują kanału, tak jak widzicie, naprawdę odp Was is. ty was i inny niż zawsze, nie? Ale ten mi smakuje. Dobra. Dobry. Jak no. chipsy normalnie. Nawet lepsze, bo takie grubsze. Dobre, Kurde. Dobre. Hmm. Młody pożar przyszedł ugasić. No dawaj. Chcesz mi na Nie, dziękuję. Dobra, tego? No. <noise> Oli! Kurde, oceniam to dobrze. Chyba jeden z lepszych, które jadłem tego typu przekąsek. Znają się chłopaki na robocie. Wiedzą jakiego ziemniaka użyć. Fajnie tu napuchły w ogóle, jak prawdziwe chipsy Wiadomo, no 15 zł, no skamisko, jak nie wiem co, no ale do tego nas przyzwyczaiły festyny, jarmarki i tego typu miejsca. Chyba widziałem droższe. Możliwe, ale w ogóle pan mało niby tej przyprawy tu dał, a ją cuć. Dobra przyprawa, dobry ziemniak, cena jak cena, no lipa Ale można sobie zjeść Kolejka olbrzymia w ogóle do nich jest Idziemy na to koło wojskowych, y, nie kłusowników, tylko tych Łowieckie Łowieckie Tam jakaś kiełbasa z dzika podobno dobra jest i to za darmo Macie tak, tam za darmo. To ciekawe czy nie ma takiej akcji jak w kastoramie na otwarciu. Z tymi wiadrami. Z wiadrami. Dobra, ja to ogólnie jestem głodny, on mówi zawsze przed tym odcinkiem, żebym miał tam miejsce, żebyśmy coś pojedli. Przyjechaliśmy w miejsce, w którym nie ma co jeść. byś sobie człowiek u miodu kupił może. Jestem głodny, kup mi tego. Zobaczcie ile jest rodzaj w ogóle tych obwarzanków. Czekoladą, drożdżowe, miękkie na miodzie, tysiowe kruche, warszawskie tradycyjne, twarde, cebulowe. O, Ty, Co zobacz, ile jest rodzaju. Ja bym chciał spróbować. Ja zawsze jadłem te klasyczne, jakieś takie cebulowe. Ja lubię, no. Ostatnio mi się strasznie wkręciła faska na cebulowe paluszki, człowieku. Paczkę raz opierdzeniu. A ja mam fazę na sezam. Z, Z sezamem? sezamem, no. To nas nagrywa. A nie. co ty robisz? Nie możesz tak. <noise> a pańską skórę to było penslową. Ja właśnie nie, ja bardzo... Nie? Ja lubię. Na słono. Ja to w ogóle na szyi za dzieciaka se nosiłem. No wiadomo, stały <noise> numer. Ja to tylko po to to chciałem, nie jadłem tego. Duchy takie zawsze. <noise> Dla nas by były może te jedne cebulowe, a ty jakieś bierzeste? Nie, no chyba wszystko. O, serowych nie weźmiesz, bratku? Nie. proszę pana, skąd? Ja mam brać gdzieś tam? Każdy może wydawać 10. To pani da serowe jeszcze. O, i nie już to pan lepiej <laughs> To w pomowie przetrzymam. Obważany chciałeś, tak? Jakie ty wziąłeś? Te wziąłeś chyba serowe. Ja wziąłem, y, jakie? Ja wziąłem cebulowe. To pewnie to samo. Mm. Nic nie czuć? Nie ma żadnego smaku Ale suche to jest, ogromne Spróbuj ze serowym Zakleja gębę, ale chyba są jakieś miękciejsze tam do wyboru Taki piwniczny poszmak jest w ogóle, takiej Taki stęchlizny st Stęchlizna taka No, ogólnie bajer dla dzieciaka, ale chyba raczej bym szedł w te tradycyjne Bo tutaj szukać jakiegoś smaku, nie ma co, a tego paluszka Szczebulo to bez zjadł Zjedzmy coś proszę, jestem głodny no. też bym chciał Nie jest to takie proste, tu ogólnie nie ma co jeść Za bardzo no dawaj. Łognisko jest. Pan. Kiełbasy żeśmy nie wzięli tutaj. O, może da się kupić. Ale nie mamy tych. Nie mamy patyków. Z... Dobra, stanęliśmy w jakiejś kolejce, nie wiem do czego. Coś to za darmo chyba jest. Ty, widzę smalec. Smalec? I ke kebase! Ciekawe czy taki mięsny, dobry, treściwy, nie za Dzień dobry. No, A co to? takie trzy smaki, chleb i No proszę. No ja to? <laughs> to <Trzy, śmiech> Mamy! Tak, Poprosimy! My na na ludzi, Dobra, kurde, w końcu coś można zjeść. Mało szalone? Mało szalone. Kiszyniaki lepsze. Co ty już coś Co ty jesz? A podgryzam się tu, gadam z widzem. Dobra, mamy i za darmo, kurde, rozumiesz tyle jedzenia? Dobrze to wygląda. Jak takie kichy, to nie lubię na zimno, nie będę jej jadł. Kaszanka? No. Mm, ja Wam mówiłem, przed chwilą no, na ciepło lepsza. Co jest? <laughs> Tego. Dziękujemy. Co wcinamy? No jakieś dary dostaliśmy. Za darmo są, normalnie. Dobre. Smalec? No nie mogę powiedzieć, że nie dobry. No za darmo ktoś mi dał, wiesz, poświęstował głodnego człowieka w potrzebie, wiesz o co chodzi. Dobry smalec, taki jarmarkowy. Nie jest to ten poziom co na dożynkach jedliśmy tam. Uważam, że festiwal smalcu był przepyszny. Chleb tu też nie do końca mi pasuje, ale nie, nie będę tutaj nie będę tutaj wybrzydzał. Jestem głodny, dostałem kanapkę ze smalcem i jem ją ze smakiem. Fajnie, że się da za darmo zjeść w ogóle. No ciekawe, bo mówili nam, że za późno jesteśmy, może coś innego mieli wcześniej. No, ale jeszcze jest kilka tych namiotów. A jak ta kiebasa? Miętka taka. Ale no, dobra, to Dobrze, nie jest. że nie taka jakaś podwawelska, tylko taka jakaś taka wiejska. Dobra do jajówy by była taka. Ona jest yy, z tych kruchych. Fajna kiełba. Ja opędzlałem cały talerzyk swój, ze smakiem. Nie można złego słowa powiedzieć. Nie można. Ja się zapchałem. No i co, słodki winał pan. Ciasta jakieś taka, o? To chałka jakaś? Grozdowe. Mm. Dobre. Jakby lekko serowe w ogóle takie? Dobra, tam. Mm. Jedz, jedz. Dobre. Jest, jest. Dobre. Wilgotne. Dobre. Serniczek. Lekko przypieczony. Nie, bo to, to taka zebra jest, wiesz, dobra. Lubię takie. Ja lubię takie ciasta. No, ma. No. Dobre te ciasta są. Mhm. O. Nie to, że za darmo, ale naprawdę bardzo dobre. wilgotne, słodziutkie, nie o. Ulepek, to już ulepek, miodownik chyba. Dobry. Dobry, świeżutki, mhm. no ale to najsłodsze do tej pory co tutaj z strzastili. Ty, bo mi tam polecali jakieś placki ziemniaczane. Strasznie mam ochotę. To <śladania> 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 <Coś>, już nie możesz? <śladania> no ja takie z owocami lubię, to chyba ze śliweczką jest, ale każdy owoc by mi tutaj pasował. Pyszne ciasta, szczerze. Każde dobry było. No, ale... Najgorzej tutaj dla mnie wypadła ta kaszanka, no bo jednak kaszanka na zimno nie jest taka smaczna. Ja ogólnie nie przepadam za kaszanką, ale na, na ciepło z cebulką jeszcze wjedzie. Ale idźmy zobaczyć, co tutaj dalej robią, tak? Idziemy, idziemy w Paszczę <grym <grym tak zwaną. Dobrze zdjęcie? No. Dlaczego tutaj, prawda, zaszczycił Pan na oh, całą ja, ja Zapraszam tutaj, to ja zaraz wracam cię. Miej dla mnie oko, dobra? <grym> Nie wiem co się dzieje, ale chyba będę musiał go ratować zaraz. O, tutaj wipy siedzą. Jest pani minister, <grym> jest pani marszałek, <grym> na grubo. Wipy, wipy. Dziękuję bardzo. I podwójny czas, dla pana i dla pana. Dziękujemy pięknie. Bardzo mi Dziękuję Bardzo dziękujemy. Miłego. Przed nami wojskowe koło łowieckie. I tutaj, z tego co wiem, również jest z Afriko Ale tu chyba można jakoś wspomóc Powodzian, Więc, więc sprawdźmy. To, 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 to co, pan, pasztet? Pasztet to na pewno, kiełbasy też będziesz zjadł I smalczyku sobie zjemy. To jest co? To jest czego? To jest cika. Muszę ci to dać. Na chwilę. Zaplecze sanitarne tej imprezy i nasze To jest niemożliwe. No to A Zauważyłem! Co, że Wędzone na nich. Malcie, chcesz? Dobra, dziękuję, dziękuję bardzo. Chciałeś że... to? Nie. A. Dużo lepszy smalec, pycha Mega mięsny No, ale ten pasztet? Słaby? Nie przyprawiony, po mojemu, W ogóle mi kolor się nie podoba go za bardzo Smalec świetny, uważam, jeden stopowy. Wszystko z dzika w ogóle jest Ten dobry, ten dobry. ciemniejszy Taki wędzony posmak jakiś jest Ogórek dobry Bardzo dobry ogórek, mega kwaczny. Fajne rzeczy, powiem ci ogólnie, tu można przekąsić za frytę No z dzika No, nie do końca mi ten posmak siedzi Ale nie jest zła, ale nie mój klimat chyba Całkiem ciekawa kebaska Co to jest tej? Żeberko. Żeberka Żeberka dzika? A to jest jakiś nie ten, to surowe. Będzone chyba. Tego się nie da ugryć. Tego no, się no, nie je. To na zupę się bie, bierze się. To nie da się. Nie da się? Nie. A cebula kiszona? Kiszona? Hmm? No, dobra. Pasztet wygrał tutaj, ten drugi. Pasztet, smalec. Idziemy dalej nie? Co tu się dzieje? zaatakował. Nie, ale co? To tutaj jest łapka? Tak? Tak? Strek to ma sens. Nie, no to już lepiej na powodzian płacić, jak masz za darmo do jedzenia. Idziemy dalej. No, co? Hamburger, hot doga pan, rurka kofer, buter bolewa pan, zapiekanka dodatki, kebab box. Mamy to! Ale, ale kula pokrojona, widzisz to? To wygląda jak w ciążu Czy jest sens to jeść? Chyba się bardzo. Hamburgera dawaj. Zamówiłem zapiekankę, hamburgera i duże frytki. Barani? nie chcę już Kocham tą adrenalinę Baranis? Co jest? Pan dał się próbować Wołowo Barani. Dzięki Dobra, teraz to teraz się... no, no, Nie nie no, mi to Taka sama kola to jest tragedia Musieliśmy się schować w furze, nie jesteśmy w stanie zjeść tam. Jest was za dużo. 20 zł za taką zapiekanę. Jest to wyrób domowy, kraftowy, można by było powiedzieć. Nie jest to gotowiec. Naprawdę bywało dużo, dużo gorzej i to nieraz. A jest ogólnie okej, okay, myślę. Wiadomo, dwie dychy za zapiekankę. No ile teraz w Lucy? Z 15 pewnie, nie? Nie, już było 16. No, czyli to już zaraz się będzie robiło z nowym standardem 20 no, no. złotych za zapiekankę Nie jest źle, kurde, i te pieczary czuć Sera jest ogólnie dużo, nie wiem czy dla nas, czy zawsze, ale chyba zawsze No bo to nikt tam nic nie dosypywał, tak mi się wydaje Przyjemna zapiekanka, no oczywiście nie na tyle, żeby jakoś zaskoczyć tutaj I wyprzedzić te topowe nasze ulubione, ale naprawdę smaczna Jak na to, że ogólnie festyny, jarmarki i tego typu imprezy przyzwyczaiły nas raczej do dziadostwa To tutaj tego dziadostwa nie ma, no płacimy te dwie dychy, ale zapiekanka jest smaczna, uważam Mękutka bułeczka, ten ketchupik w to jest taki słodkawy. Nie wiem czy to był typowy faneks? czy pan sobie przelał w ten baniaczek? Ogólnie spoko, zapiekanka, przez to, że nie jest tak mocno spieczona, jest mięciutka, taką jaką lubię. Można by było nawet zrobić czwilku złożenie tutaj, ale nie chcę syfit w samochodzie. Nie przebija się tylko ta pieczara, ale jest też kołderka serowa. Tak jak lubię. Frytecki, duże, 20 zł. Co myślimy? To akurat trochę przeginka, chyba. Ale ogólnie cienkie frytki, taki typ frytek, jaki lubię. Nie są złe, ogólnie bym je zjadł ze smakiem. Zwykłe, mrożone frytki, cienkie, proste. Cena jest odjechana, no 20 zł, ale nie można się przyczepić, no to są zwykłe frytki po prostu. Nie walą fryturą. Nie ma w nich nic niedobrego. McDonaldowe takie. Spoko, spoko, ale burgerek jeszcze na nas czeka. 25 zł. Sporo, no to to już jest wiesz. zapiekanki powiedzmy, że kościują się będzie cenowo tyle samo znaczy około ale Zobacz. kotlet Różowy mom Jakiś medium no Re... Jezus, medium mom, tego jeszcze nie jadłem Miejsce pierwsze Re bułka sezamowa taka radomska okay. Nie, twarda taka właśnie W Radomiu to jest, wiesz, O jest obrzydliwy jest tym kotlet, nie wiem, czy on jest różowy w środku Są lepsze i gorsze momy, ja wiem, że dziwnie mówić tak w ogóle o momach No bo wiadomo, że składnikowo no, to jest to syf, oczywiście, że tak No ale jak dobrze wiemy, są miejsca, w których tego moma potrafią podać tak, żeby to smakowało Tutaj wyłożyli się, jak dla mnie, już na samym starcie No jak można niedosmażonego nie dorobionego mama. Przecież w ogóle jak on może być niedorobiony? Dorobi? On już jest gotowy, jak A się to. To na pewno. No ale aż tak różowy, stary, żeby był? Nie ja lubię sobie zamówić te burgery i patrzeć, patrzeć, sprawdzać, czy coś dorówna temu w Radomiu. No nie, tutaj w ogóle nie ma żadnego podjazdu. Pamiętam, że w Biłgoraju był niezły i w Rzeszowie, na dworcu, tam co jedliśmy zapiekanki STS się to nazywało, tam też był dobry. No i oczywiście Radom top tego do jedzenia po prostu bym nie polecał. No. Nie jest to dobre. Próbuj. O, dzięki. Pierwsze, co tu mi się nie podobało, jak pani podawała nam tego burgera, znaczy jak go bardziej składała. To też, że ten kotlet jest szary w ogóle człowieku. Znowu tutaj ta cebulka prażona przejmuje wszystkie smaki. Dużo majonezu i kompletnie brak smaku tego kotleta. W ogóle on się rozpłynął i zgubił pomiędzy papryką, sosem, cebulką a bułką. W ogóle nie poczułem go. Ile to 25 zł? 18 kosztuje. Wolałbym stary, nie wiem, paczkę szynki se kupić i w kajzerkę wszystkie plasterki włożyć. <gry> ja w ogóle nie rozumiem, jak to może tutaj się sprzedawać, skoro za darmo jest tyle dobrego jedzenia wokół. No, chyba że ktoś ma mega, mega ochotę po prostu na to, nie? Ale no nie wiem. Ogólnie wniosek mój jest taki, że w kolejce stało dużo dzieciaków. No i to jest uważam takie odstępstwo od jakiegoś ich normalnego żywienia. Wiesz o co chodzi? Może i tak. A jak oceniasz tego kebaba? Próbowałeś to mięso? Sama kula w konsystencji bardzo słaba. No no w ogóle jakaś takie pasztetula, ale Okropne. takie granulki miała. Okropne. Jakieś sobie takie chropowate granulki. To było jak taki stwardniały pasztet jakbyś jadł. Ale... No, już jedliśmy tą kulę na pewno nieraz i to podejrzewam, że tego samego producenta. Ale zastanawiam się skąd ten posmak taki barani, czy jakiegoś w ogóle innego mięsa. To ten mój ja tam... nie czułem w ogóle tego. O kur... się przestraszyłem. Ja p... <laughs> Serce mi stanęło. Serio? Mm -hmm. Bo człowieku kąci podjeżdża i rżyna. No ale... Mm, Zobaczył co ty jesz człowieku Na tej kuli było dużo łoju i też się cała ta brytwanka na dole wypełniła tym tłuszczem no. tam było to przesiąknięte tym tłuszczem Już trochę tego zjedliśmy w życiu I widać to gołym okiem, no, na pierwszy rzut oka w zasadzie, że A Jest to po prostu zwykła kula no Jeszcze grubo strasznie skrojona była Ja dostałem taki wiesz Widziałem Kotleta do... takiego Widziałem jaki dostałeś Porządny Kęs. Mm. Widziałem tu jeszcze takiego traka, chłopaki chyba robią coś. Jakiś swój pomysł, wiesz o co chodzi? To się Ubasi nazywa w ogóle. Ubasi to było? To tak. białe? Mm -hmm. Okej, okay, tam jakaś zapiekanka z kiszką, coś takiego co Trzy to, pozycje mieli dosłownie kiszka, kurwa. kiszka ziemniaczana, nie lubisz? Nie jadłeś? Mm, lubi, znaczy, jadłem, nie lubię Nie lubisz kiszki ziemniaczanej? Przez to ziemniaki i boczek No, mega dziwne to dla mnie jest Ja to lubię, lubię, bardziej niż kaszane chyba Może nie jadłem jakieś dobrej, bo jadłem tylko... No nie... jadłem z Lidla zwykłą jakąś No to ja jadłem jakąś taką, tej Markit na trzy litery No to nie smakowało mi to za bardzo, może jakbym zjadł jakąś taką kraftową, wiesz Wiejską, zrobioną przez kogoś własnoręcznie, no to może by mi smakowało, ale tak? To nie weszło. Dobra, idziemy tam. Zobaczymy, co jeszcze można przekąsić. Jak na razie, to pierwsze stoisko chyba wygrało. Pyszne ciasto tam było. No ale z kolei w drugim, w tym wojskowym, świetny smalec, uważam. Mm, po prostu się trzeba pochodzić się i zapopróbować, tak? Co byś się Zapiekankę ja poprosimy. No i te pyzy. Zapiekanka i pyzy z mięsem plus okresa. Dobra, cena. A dobra. Ja tu zacząłem, że serowo ziemniaczany farsz. Zapiekanka z serowo -ziemniaczany Farszem. Nie chcę chyba kiszki jednak. Wyam, że zapiekanka jest z kiszką, a to jest oddzielnie, wiesz, tak zobaczyłem, mi się zmieszało. No, jak nie lubisz, to nie będę sam kichy jadł. No, i to mi się podoba. U Basi wiedzą jak tutaj robić na dnu ziemniaka tematyczne rzeczy. Zapiekanka 15 zł. Jest to zapiekanka właśnie pod temat, rozumiesz? Tematyczna. Zapiekanka z farszem syrowo-ziemniaczanym, słuchaj no tak bez piecerki. no bez, no ale no jednak właśnie dzień ziemniaka przypomniałem mi o tym gdzie jesteśmy trochę kolejny produkt kraftowy, fajnie ty to w sumie no dobra mom no, no dobra tam to było takie troszeczkę wątpliwe znaczy zapiekankę mieli swoją tak no resztą no, frytki to wiadomo że nie ich momik to wiadomo że nie ich sprawdźmy więc zapiekankę ziemniaczaną nigdy takiej w życiu nie jadłem miejsce pierwsze sos czoszkowy domowy też fajna była delikatnie chrupiąca bułeczka no jest to inne smakuje trochę dziwnie po prostu smakuje inaczej ale to nie jest złe Uważam, że jest to dobre Fajnie, że starają się podejść do tematu oryginalnie I właśnie nawiązać do tego, gdzie jesteśmy i co się tu dzieje Szanuję Spoko zapiekanka Inna, ale ciekawa No i 15 zł. Good price Czuję, że ta zapiekanka byłaby dobra, gdyby zamiast tych ziemniaków były tutaj pieczarki Nie jestem fanem takiego połączenia Ale tutaj duży szacun za to, że na Święcie Ziemniaka podają ziemniaka w różnej odsłonie tak naprawdę Ja bym tej zapiekanki nie ponowił Nie moje smacki Kolejna rzecz związana z ziemniakiem This z minsem pan 22 zł. duża porcja, jak za 22 Znaczy no wiadomo, bez przesady, ale waży to swoje Rzadko jadam ci powiem Ja też rzadko jadam, ale jeszcze w takiej formie nie jadłem Zobacz, to musiała być naprawdę giga wielka pyza Przekrojona wzdłuż i ugrillowana na płycie właśnie grillowej Fajny pomysł Dobre Dobre? Trochę inny farsz niż dopiero pierogów z mięsem, ale ogólnie niezły, ja lubię takie klimaty, lubię kluchowe, wiesz, rzeczy, kartoflane też Cebulka boczuć i fajnie czuć, że to jest domowe, to nie jest, wiesz, produkt gramażeryjny jakiś, tylko że rzeczywiście tutaj Basi robią to sami Z tego, co zdążyliśmy pogadać, to jest to rodzinny biznes, chłopak, który to przygotowywał, jego mama właśnie to prowadzi Dobre pyzy bardzo smaczne uważam, 22 zł nie przegieli. kurde płaciliśmy przed chwilą 18 za moma Myślę, że oni tutaj skumali, że jednak ludzie tutaj mogą się najeść za darmo, wiesz, na tych różnych straganach Więc dali dobre ceny, no i to się szanuje według mnie, dobre pyzy Taka porządna obiadowa porcja Jak góry? Maga dobre też a zobacz, dwa oh. inne są chyba Dwa inne, ten dobry kiszony, mega kiszony i czosnek, Ale to mało soli jak no Borszy. No, ja po prostu wolę kiszone. Słuszna porcja, dobry domowy smak, 22 zł. jak najbardziej. Fajnie. Kurde, jarmarki mogłyby się uczyć, naprawdę od nieporętu. Ty, ja to pysto nie pamiętam, kiedy ja jadłem, bo w sumie nigdy nie miałem, nigdy nie miałem do czynienia chyba z takimi naprawdę kraftowymi. Zazwyczaj pyzy to takie spacki mrozone. No więc w ogóle to był mój przysmak. Mm. Dobre, nie? Mhm. Naprawdę fajny i smaczny farsz mięsny i przede wszystkim wydaje mi się, że wystarczająca ilość tej Cebuli tutaj na górze. Ja sam z siebie nigdy chyba nie mam ochoty na takie coś, ale te są bardzo dobre. Gdybyś mnie zaprosił do siebie i bez zamawiania takie coś bym dostał po prostu, no bo wiadomo, tak jak powiedziałem, sam z siebie bym tego nie zamówił, ale jakbyś mi takie coś podał, bym kurczę, byłbym... zadowolony bym był. Dobre, nie? Mhm. Małosolne. Solny, sol, sol, solony. Kiszony zawsze wygrywa, ale powiem Wam, że naprawdę uczciwa porcja. Najadłbym się taką porcją, a to już coś znaczy. No i fajnie, bo po raz kolejny tematycznie, tak? Na kichę mnie zaprosiłeś? Kiszka zimneczana, to. To się powinno chyba kroić. To w ogóle ja nie wiem, czy się nie wyciska, czy się jedą skórę. Właśnie dlatego ja sobie tutaj wyjmę. Powiem Wam, że nie ma tu nic niedobrego i całkiem to wchodzi, ale. 25 zł to kosztuje. Tak się zestawi? To najdroższe, no? Hmm. I tak wolałbym zjeść to, niż tego moma za 18, wiadomo. No, kiszka wchodzi. Jest dobrze doprawiona, ale jest też delikatna. Bardzo ciekawa. To jest biała kiełbasa, po prostu, bez ziemniaka. Ja ogólnie uwielbiam białe kiełbaski z grilla, tylko ja wolałbym, jakby ona delikatnie, mocniej była przygrillowana. Ta nie ma najlepszej konsystencji. Najczęściej chyba na grilla kupowałem z Lidla. Te białe, one są cieńsze. I one się też fajnie tak wytapiają. Mm. I są takie kruche. Luźniutka. Fajny talerzyk. I uważam, że nie byłbym zły na te wydane pieniądze, jeśli przyszedłbym tutaj. Wiadomo, takie łaska można by było tutaj dać lepszejszą. Podoba mi się to stoisko, szczerze. Ta zapiekanka naprawdę mi smakowała. I pyzy uważam, że super były. A jak ta kicha? No, no dobre to jest. Mocno boczkiem takim wędzonym daje. Nie no, kozak kiszka. Dużo lepsze od takich marketowych, co jadłem. Bardzo fajna. No i w temacie znowu. To mówisz, że mięczak, glut. Teraz ja sprawdź. O. Konsystencja słabiutka. Właśnie Wynika pewnie z tego, że za krótko była grillowana, nie? Ale ogólnie w przyprawieniu spoko jest. Ja jak miałbym wybierać kiełbasę, tak zwaną zwyczajną czy białą, to zawsze zwyczajna u mnie. Na grillu lubię te małe cienkie te pytki. One się fajnie wypalają. No ta nie zdążyła się wypalić, ale nadal uważam, że fajnie sobie tutaj radzą i mieli fajny pomysł, bo przede wszystkim wszystko jest w temacie. Trzy pozycje mają w karcie, wszystkie nawiązują do ziemniaka, więc fajnie No i cenowo nie odjechali, 15 złotych za pieksa, przypomina mi 22 Te pyzy naprawdę śmiało można polecić ludziom Nie, uważam, że taki bardzo uczciwy food truck ogólnie Jeśli patrzeć na jakieś ceny jarmarkowe, food truckowe i tak dalej, to propsik, propsik ode mnie Nażarłem się strasznie, powiem Ci Przeszliśmy od smalcu przez ciasta, pasztety, nie pasztety, kiełbasy Kiszkę ziemniaczaną, zapiekanki, momy, frytki I ziemniak Ziemniak zakręcony był na początku, no tak Słuchajcie, to by było na tyle To była taka nasza krótka relacja z dnia ziemniaka w Stanisławowie I Wiadomo, nie przyjdziecie tu już chyba, że za rok też nie wiem czy będzie Ale ogólnie uważam, że jak gdzieś wokół was takie eventy mają miejsce To fajnie się wybrać, co w domu siedzieć, wiesz o co chodzi Tak, pochodzić trochę Dobra pochodzić, tu jeszcze piwka można się też napić, mniej pijący, Także nie skorzystaliśmy Ale jak najbardziej można się tu również zabawić w ten sposób Spoko ogólnie i węcik kni. Całkiem niezły. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Pa.